Normalnie słone jest. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. Zapraszam Was dzisiaj na film z Bazylei. Z Bazylei film już mogliście widzieć i dzisiaj będzie trochę podobny, ale trochę inny. Będzie trochę wspomnień, będzie trochę obciachowych historii, dziwnych historii, które tutaj przeżyłam, bo to jest taki specjalny, sentymentalny, wspominkowy vlog z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji, które niedawno wbiły na moim kanale. Także zapraszam do oglądania. A tu jest pan, który młotek ma taki. No, jak możecie zobaczyć, wiosną cały czas są jakieś remonty tutaj w okolicy, więc wszędzie są jakieś znaki ustawione. A my teraz idziemy na Barfüsserplatz, to jest jedno z takich miejsc w Bazylei, gdzie możecie zobaczyć jakiś targ czasami. Ja kiedyś nagrywałam dla was tutaj w restauracji. Jakąś dziczyznę chyba wtedy jadłam. A pamiętam takie wspomnienie z tej restauracji jeszcze jak mieszkaliśmy w Bazylei, że byłam tutaj kiedyś z koleżanką i przed dwudziestą trzecią już pan dawał nam sygnały, żebyśmy sobie poszły, a my bardzo nie chciałyśmy sobie pójść. I o dwudziestej trzeciej nas po prostu wywalili, więc no, tak to jest w Szwajcarii, że zamykają się dość wcześnie. Idziemy zobaczyć widok z platformy widokowej tutaj przy, e, przy katedrze i powiem wam, że prawda jest taka, że jak tutaj mieszkałam, wcale nie przychodziłam tutaj zbyt często, bo po prostu tutaj mieszkałam, <laughs> więc nie było takiej potrzeby. Natomiast jak odwiedzam Bazyleę, no to zwykle tutaj przychodzę. O, akurat parkuję Leu. W filmie pokazywałam wam, jak nim płynęliśmy nawet. Znaczy sama płynęłam. <laughs> Ale często się zdarzało, że nim pływałam w sumie. A tam najwyższy budynek Szwajcarii aktualnie. No i piękny Ren. Kurczę, jak ja lubię to miejsce. Po prostu nie wiem, czemu jak tutaj mieszkałam, to tutaj wcale często nie przychodziłam. Jeśli oglądacie mój kanał od jakiegoś czasu, no to wiecie, że w Bazylei spędziłam dwa lata swojego życia. Było to sześć lat temu, także już jakiś czas minął, ale nadal z sentymentem wracam do tego miasta. Kurczę, ugryzła mnie mrówka w stopę, wiesz? Przepraszam za przerwę. <laughs> W każdym razie bardzo lubię tutaj wracać, dlatego też chętnie pokazuję wam to miasto. Nigdy w sumie nie zrobiłam takiego filmu typowo, żeby pokazać wam takie konkretne atrakcje tutaj, bo pokazałam wam dotychczas niewiele, ale nie wiem, czy byście taki film chcieli. Jeżeli tak, to dajcie mi znać. Czekam, aż tramwaj przyjedzie.
Uroki vlogowania na mieście. Pamiętam, jak spędzaliśmy Sylwestra w Bazylei i przyszliśmy właśnie tutaj na most. Halo? <laughs> Okej. I przyszliśmy właśnie tutaj nad most. Pod most. W zasadzie. Ponieważ tutaj na Renie były stateczki i puszczali właśnie z tych stateczków fajerwerki i naprawdę fajnie to wyglądało. Także takie wspominki. Chyba tylko jednego Sylwestra spędzaliśmy tutaj, nie? Resztę, no, bo na drugim Sylwestrze byliśmy w Polsce. Także jakieś wspomnienia takie sylwestrowe są. Ale z tym mostem mam też złe wspomnienia, bo pamiętam, jak była głośna historia, jak jakiś yy, ziomek uciekł ze szpitala psychiatrycznego i tutaj kogoś potrącił samochodem. Nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, ani o co chodziło, ale pamiętam, że była taka sytuacja, także siedzimy sobie właśnie tutaj w ogródku. Powiedziałabym piwnym, ale tu jest trochę wszystko, <laughs> więc... No i w zasadzie większość osób pije wino, no bo w Szwajcarii dużo osób pija wino. I tak sobie myślę, że w zasadzie jak mieszkaliśmy w Bazylei, to bardzo rzadko chodziliśmy do takich miejsc. W ogóle bardzo rzadko chodziliśmy do restauracji, rzadko jedliśmy na mieście. Duże znaczenie miało to, że nie mieliśmy za bardzo kasy na takie rzeczy po prostu. Więc rzadko przesiadywaliśmy w takich miejscach. Raczej kupowało się piwo albo coś innego i siedziało się po prostu na ławeczce nad rzeką tutaj. Także tak to wyglądało. Pamiętasz te czasy? Pamiętam. A ja pewnie nie wiem, czy na YouTubie można mówić, czy nie, ale piję Aperol. Bo w Szwajcarii bardzo dużo się pije Aperolu. Ludzie bardzo lubią. Nie tylko we Włoszech, w Szwajcarii też praktycznie wszędzie znajdziecie Aperol. Ogólnie to idziemy się razem przespacerować właśnie w miejsce, w którym tutaj mieszkaliśmy. I sprawdzamy, co się zmieniło. A trochę się zmieniło. Widzę, że jakieś restauracje się tu porobiły, których nie było wcześniej. Także Bazylea się rozwija. Po lewej stronie widzicie teraz budynek. Ja już z niego zabiorę kamerę. Ale ja nie wiem, czy dalej jest tam, ale tam był dom publiczny. I my go widzieliśmy z okna. I czasami było widać panie, które sobie tam w środku siedzą. W oknach. I nawet kiedyś z ciekawości weszłam na ich stronę internetową i pamiętam, że mieli ofertę pracy po polsku. Także taka ciekawostka. Tutaj mieszkaliśmy, tutaj na samej górze, na samym środku spędziliśmy dwa lata naszego życia razem z kotkiem. I powiem wam, że całkiem fajnie się tutaj mieszkało. Teraz wybierzemy się na drugą stronę budynku, to wam pokażę, jak tam było fajnie. A w ogóle to pamiętam, że nie lubiliśmy naszego sąsiada jednego. <laughs> I pamiętam, że Pokazywałam wam już to w filmie chyba po, z poprzednim z Bazylei. Idziemy, patrzymy i nie możemy się nadziwić, bo jak my tutaj mieszkaliśmy, to ja wam pokażę, zatrzymam się na sekundę. Tych budynków, które idą, to jest już w ogóle nie było. To wszystko jest nowe. Jako że w poprzednim odcinku opowiadałam wam o tym, jak trudno jest zacząć życie w Szwajcarii, to pomyślałam sobie, że korzystając z okazji, że jestem w miejscu, w którym tak naprawdę to moje życie w tym kraju się zaczęło, pomyślałam, że opowiem wam, e, że faktycznie te nasze początki nie były tutaj łatwe i ja miałam problemy dość duże ze znalezieniem pracy. Paweł nie zarabiał jakoś szałowo, w związku z tym finansowo było bardzo, bardzo różnie. Zdarzało się, że było dosyć słabo. I przypomniała nam się taka sytuacja, bo dzisiaj jedziemy do Pratteln na koncert i też mieszkając tutaj często jeździliśmy sobie na koncerty do Pratteln. Raz mieliśmy taką sytuację, że zostaliśmy trochę dłużej, bo po prostu spotykaliśmy się z kolegą, e, takim Włochem, który przyjechał akurat grać koncert do Pratteln. No i przez co wyszliśmy dopiero o drugiej z klubu i spóźniliśmy się na ostatni pociąg, na ostatni tramwaj, musieliśmy iść z buta do Bazylei, no a to kilka kilometrów dobrych było. I to nie były czasy internetu takiego, wiecie, nie mieliśmy internetu w telefonie, więc nie mogliśmy sobie sprawdzić nic, nie było Ubera, <laughs> nie było nigdzie żadnych taksówek, nawet jakby były, to my nie mieliśmy po prostu żadnej kasy, bo mieliśmy kilka franków w portfelu. I dopiero na granicy miasta Bazylei złapaliśmy taksówkę jakąś i zapytaliśmy pana, ile ta taksówka będzie kosztować. On nam, pamiętam, powiedział chyba dwadzieścia sześć franków, nie? Jakoś około dwadzieścia franków. A my mieliśmy w mieszkaniu ostatnie trzydzieści franków, a do Pawła wypłaty było jeszcze dwa dni. Przyjechaliśmy z tym gościem tutaj, ja poczekałam z nim w taksie, Paweł skoczył do domu, wziął te pieniądze. <laughs> No i tak było. Także początki nie są łatwe nigdzie, a w Szwajcarii to już mam wrażenie, że szczególnie. Także no czasami było ciężko. Tam na samym końcu jest taki malutki budyneczek i tam była taka hala, w której pamiętam oglądaliśmy jakiś mecz Polska coś tam. I tak się jaraliśmy, że jedziemy na mecz Polski i było dziewięć osób, a ta hala była taka ogromna. <laughs> Pamiętasz? To było mega śmieszne. A tutaj na wprost jest taki mały budynek, w którym jest jakaś restauracja czy coś. I pamiętam, że byliśmy tutaj na brunchu w niedzielę i też właśnie ten brunch był z jakiegoś, z jakiejś zniżki, coś, że płaciliśmy za jedną, za jedną porcję, a mieliśmy dwie, coś takiego. I pamiętam, że uznaliśmy, że za dwadzieścia sześć franków to w ogóle nie opłaca się tutaj <laughs> przychodzić. Ale że jeden raz mieliśmy za połowę ceny, to skorzystaliśmy. Niesamowite, ile tego się nabudowało, a to było tak spokojnie. Przyjeżdżamy właśnie pod e, mesę tutaj w Bazylei i Paweł mi przypomniał, jak przyjechał tutaj na rozmowę kwalifikacyjną, ja przyjechałam z nim. To plan był taki, że no my tak myśleliśmy, że to będzie wyglądało, wiecie, godzina, dwie maksymalnie rozmowy i jedziemy już do Polski. Taki był plan. E, I pamiętam, że tutaj na parkingu właśnie na mesę e, zostawiliśmy samochód i strasznie lało. Ja w ogóle miałam tylko kilka franków w portfelu, bo no mówię, miałam tak, wiecie, żeby sobie kupić wodę, coś.
I on o dziewiątej poszedł, o dziewiątej albo ósmej tą rozmowę. I słuchajcie, trzymali go do piętnastej, a ja po prostu myślałam, że zwariuję tutaj, bo no nie bardzo miałam gdzie iść, bo nie bardzo miałam franki. Lało po prostu jak z cebra, więc nie bardzo miałam jak pochodzić sobie po mieście i w sumie głównie siedziałam na tym parkingu i czytałam książkę. Wpadliśmy do Markthalle, to jest takie miejsce, gdzie jak widzicie są takie e, stoiska. To się otwiera dopiero o siedemnastej, więc e, jeszcze musimy trochę poczekać, ale w tym czasie może uda nam się czegoś napić, bo jesteśmy bardzo zgrzani po tym długim spacerze. Wysłać Pawła po piwo. Kupił mi cytrynowe i słone, pomarańczowe i słone, ale jest słone. W ogóle to y, siedzę w ciemnych okularach w knajpie, bo zapomniałam wziąć innych, a bez nich nie widzę. <laughs> Wasze zdrowie. Normalnie słone jest. Nie dajcie się zwieść, taki pchli targ, w sensie, nie wiem, market używanych rzeczy, jak zwał, jak zwał. Nie jest tutaj codziennie, ale te food trucki są prawie codziennie. Są zamknięte w niedzielę i poniedziałek? Tak, są zamknięte w niedzielę i poniedziałek. W pozostałe dni tygodnia, jak będziecie w Bazylei, możecie wpaść. My szukamy teraz jakiegoś dobrego jedzenia. Widzę Thai Kitchen, ty chciałeś pad thai. Jest South Africa. E, pozdrawiamy Eta z Durbanu <laughs> w tym momencie. O, from Holy Land, proszę bardzo, jest izraelska kuchnia, coś dla mnie. Idę zobaczyć, co mają. <laughs> Chodź, zobaczymy, co mają. To jakieś takie ładne zielone talerze. Izraelskie, nawet ładne. Takie coś. Hello! <laughs> O, jakieś podróbki nawet, a myślałam, że to nielegalne, zobacz. Tu jakieś takie coś z Persji. O, tutaj kawa, ale ja na razie za kawę podziękuję. O, jest matcha latte. Wybraliśmy pad thaia stąd i powiem wam, że bardzo mi się tu ogólnie podoba. Zobaczcie, jak hipstersko. Ja uwielbiam taki hipsterski klimat i sama ostatnio przerabiałam meble i je tak samo obdrapałam. Może wam kiedyś pokażę. Jak my mieszkaliśmy w Bazylei, to tutaj nie było tyle rzeczy. W ogóle nie wiem, czy to funkcjonowało w ten sposób, szczerze mówiąc, bo nie byłam tutaj wcześniej. A tak, byliśmy raz tutaj na jakimś meczu, oglądaliśmy jakiś mecz tutaj z okazji Euro.
Ale nie, nie pamiętam, żeby tutaj były takie food trucki, no nie z tego food truckiem, takie budki z jedzeniem, no bo chyba tego tutaj nie było. Także dzisiaj test dosłownie. Jest fajnie, jest bardzo duży wybór, naprawdę, no ale to w Szwajcarii i tak jest, że z różnych krajów jedzenie, żarcie chciałam powiedzieć tak brzydko, <laughs> jedzenie tutaj dostaniecie. Dobra, ta porcja <laughs> jest jakaś strasznie duża. Koszt takiej porcji to piętnaście franków. I powiem wam, że zdecydowanie jest to, no, dobra cena. Paweł ma to samo, tylko z kurczakiem, a ja mam z tofu. Zapraszam was teraz na room tour po naszym pokoju, póki jeszcze jest czysto. Zacznę od łazienki, bo jest najbliżej, zaraz po prawej stronie, no kibelek standardowo, co ja tutaj mam wam pokazywać. Jak widzicie, łazienka nie jest mała, jest całkiem okej, ma takie... Upsi, przesuwane, dziękuję, <laughs> przesuwane drzwi. No i sam pokój jest całkiem ładny, jest dość mały, macie szeroki kąt, więc pewnie wydaje wam się, że jest większy niż jest. E, ma telewizor oczywiście, ale co jest najśmieszniejsze, mieliśmy zaznaczony pokój z widokiem na miasto. Tada! Ja nie wiem. Ja inaczej pamiętałam Bazyleę, a ty? Nie no, ja, ja powiem szczerze, że pokój wygląda... O, tam się odbijam. Pokój wygląda całkiem okej tak naprawdę. Nie jest wcale taki mały. No i ze śniadaniem kosztował nas sto trzydzieści osiem franków za dwie osoby, także sami ocencie, czy dużo, czy mało. My zdecydowaliśmy się zostać, bo po prostu mieliśmy na to ochotę, a idziemy na koncert dzisiaj wieczorem, także no, łączymy dwie przyjemne rzeczy i za chwilę ruszamy w Bazyleę. Opuszczamy już hotel Ibis i idziemy dzisiaj na małą wycieczkę. Mamy w planach przejść górkami dwanaście kilometrów, dobrze pamiętam? Chyba dwanaście kilometrów. Także zapowiada się bardzo fajnie, oczywiście wam również to pokażę. Jesteśmy już w Pratteln, znowu, bo byliśmy tutaj wczoraj na koncercie, którego wam nie pokazywałam, bo ja wiem, że wy nie za bardzo lubicie vlogi z koncertu, <laughs> więc uznałam, że wam daruję e, tych e, wspaniałych widoków. Koncert był tak czy siak super. No a my idziemy już na trasę. Ostatnie podejście do tej, do tej trasy robiłam jakieś mm, siedem osiem lat temu i wtedy to był fail, bo nie mówię, że teraz mam jakąkolwiek kondycję, ale wtedy to naprawdę miałam kondycję ziemniaka. Więc zobaczymy, jak pójdzie mi dzisiaj. No pogodę mamy normalnie, jakby było już lato.
W pewnym momencie droga w lesie zamienia się w coś takiego. Taką dróżkę bardziej i jakbyście się zastanawiali, gdzie idziemy, idziemy z Pratteln do Arlesheim. Przypadkiem trafiliśmy na jakiś punkt widokowy, więc zeszliśmy na chwilę z trasy, żeby zobaczyć, co stąd widać. O, proszę bardzo, pięknie oznaczone. Mamy informację, co gdzie jest. No i proszę, jaki widok. Najwyższy budynek Szwajcarii tu. I w sumie rzecz najważniejsza, bo stąd, tam widzicie Schwarzwald, a tam jest już Francja, także jesteśmy na styku trzech granic. Całkiem fajne miejsce, zobaczcie, tutaj jest mnóstwo takich ławeczek z grillami, więc można sobie tutaj przyjechać samochodem, bo widziałam, z tyłu jest parking, no i po prostu zrobić sobie gdzieś tam grilla w weekend czy w tygodniu. A my idziemy dalej jeszcze. Według znaku godzina dwadzieścia do Arlesheim. W sumie tak idąc mogę wam powiedzieć taką ciekawostkę, Paweł mi teraz przypomniał, że jak mieszkaliśmy tutaj w Bazylei, to nasz sąsiad, taki Turek, który mieszkał na parterze, on miał bardzo dużą rodzinę i w każdy weekend zajmował grill dokładnie pod naszymi oknami. No może nie taki, bo tam wiecie, były takie po prostu tarasy z grillami i po prostu party od dziewiątej rano, każdą sobotę praktycznie, czasami też i niedzielę. Także <laughs> nie mogliśmy za bardzo się wyspać w weekend. Ta trasa coraz bardziej mnie zaskakuje i robi się coraz węższa, <laughs> więc ja nie wiem, gdzie, gdzie mnie Paweł prowadzi. Ale tak jeszcze będąc w temacie spaceru po lesie w Szwajcarii, pamiętajcie o tym, że tutaj jest bardzo dużo kleszczy, naprawdę bardzo dużo kleszczy. Zresztą mówiłam wam już, że Paweł rok temu zaliczył boreliozę, więc to nie są żarty. I jeżeli w Szwajcarii was, no, złapiecie kleszcza, to możecie od razu pójść do lekarza i da wam antybiotyk na wszelki wypadek. Tutaj tak robią, więc dobrze to wiedzieć. Idziemy cały czas ścieżką, jak widzicie. Nie wiem, o co chodzi, bo mieliśmy znak godzina dwadzieścia do Arlesheim, później była, był znak godzina, a przed chwilą był znak godzina trzydzieści pięć, a idziemy cały czas dobrze, <laughs> więc nie wiem, o co chodzi, ale zobaczymy, ile będziemy jeszcze szli.
I w tym momencie padł mi aparat, ale na szczęście mam jeszcze kilka ujęć, do których mogę chwilę do Was pogadać. Chciałam Wam opowiedzieć jeszcze więcej historii o tym, jak mieliśmy w mieszkaniu mrówki i każdy posiłek to była walka, bo wyczuwały jedzenie i pojawiały się w tempie ekspresowym. O tym, jak sąsiad hałasował w nocy, sprowadzając sobie coraz to nowe koleżanki, czy o tym, jak wreszcie zdecydowaliśmy, że pakujemy się i wracamy do Polski. Ale Paweł dostał pracę w Zurychu i postanowiliśmy zostać i spróbować swoich sił w tym mieście. I z tego się bardzo cieszę, bo mi poszło tutaj dużo lepiej. Wiem, że ten vlog wyszedł bardzo długi, przegadany, a ujęcia nie robią szału i dziwnie się trzęsą przez nowy statyw, którego jeszcze nie ogarniam, ale chciałam pokazać Wam moje wspomnienia i opowiedzieć o moich początkach w Szwajcarii, bo bez tego nie byłoby mnie dzisiaj tutaj i kanał najpewniej by w ogóle nie istniał. Nazwałam ten film szczerym vlogiem, bo mam wrażenie, że choć zawsze jestem z Wami szczera, to nigdy nie otworzyłam się i nie opowiedziałam Wam tylu historii z mojego prywatnego życia co dzisiaj.
Do zobaczenia niebawem w kolejnym filmie i jeszcze raz dzięki, że jesteście. Cześć!